Witam na konferencji prasowej przed meczem siódmej kolejki P K O B P Ekstraklasy, w której Górnik Zabrze będzie mierzył się przy Roosevelta z Lechią Gdańsk. Witam trenera trójkolorowych Jana Urbana
Dzień dobry.
i proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry trenerze, Michał Zichlarz, Dziennik Sport.
Wszyscy zdrowi.
Pierwsze pytanie, tradycyjnie sytuacja kadrowa. Lukas Podolski już pewnie gotowy do grania, ale no tutaj ma trener zgryz głowy z blokiem obronnym. Dwóch, dwóch obrońców pauzuje i, i jak trener to rozwiąże?
No, dwóch pauzuje, dwóch zostało, także e, sytuacja jest prosta. Trzeba czekać, żeby się nic nie wydarzyło i, i, i dwóch pozostałych stoperów mamy, mamy do grania. No, no nie, taka jest sytuacja, musimy sobie z tym poradzić i tak jak mówię, poważnie mówię, żeby, żeby tam nic się nie wydarzyło, bo wtedy rzeczywiście będziemy mieli duży problem i będzie trzeba robić takie przemeblowanie mocne, oprócz tego, że no, no będziemy wtedy improwizować po prostu, bo, no bo więcej środkowych obrońców nie mamy.
Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, jak pan tu Lechię ocenia, bo no, ostatni zespół w tabeli bez zdobyczy, ale przegrywa z Rakowem właściwie w ostatniej chwili, prowadząc. To, to, to jaka jest pana ocena tego rywala?
No tak, niełatwo, niełatwo ich ocenić, bo remisują we Wrocławiu. Tego samego zdania jestem, że mogli mieć zdecydowanie lepszy wynik z Rakowem. W ostatniej chwili to zwycięstwo im umknęło i nawet nie zremisowali tego spotkania, a uważam, że grali naprawdę, naprawdę dobrze w tamtym, w tamtym meczu. Często tak bywa, że, że Beniaminkowie mają to, to wejście albo, albo bardzo dobre, albo złe, albo nierówne. Rzadko się zdarza, że ktoś wchodzi i, i gra na takim, na takim równym poziomie. Często właśnie te wahania formy są i, i wydaje mi się, że tak właśnie jest, jeśli chodzi o Lechię Gdańsk, która w, no, w tych spotkaniach, które rozegrała, zawsze miała swoje okazje. Mają bardzo dobre, szybkie skrzydła, szczególnie, szczególnie Mena, bardzo duża szybkość, dobry dribbling, dobra technika. No będziemy musieli, będziemy musieli na niego na pewno zwrócić dużą uwagę, ale z drugiej strony Kachl, nie wiem jak się czyta, Kal, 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 wiesz?
Nie mam pojęcia.
Też, też szybki zawodnik i na pewno na te fazy przejściowe będziemy musieli uważać, bo, bo, bo robią to dobrze. Z drugiej strony owszem strzelili kilka bramek, pięć bodajże, ale, ale stracili też, też dosyć, dosyć dużo. No ale to tak naprawdę to nie jest nasz problem. My, my musimy podejść do tego, do tego spotkania z pełnym szacunkiem do przeciwnika, nie myśląc o tym, że jest to Beniaminek, nie myśląc o tym, że jest to drużyna, która jest na ostatnim miejscu, tylko, tylko e, przypomnieć sobie, jaka jest polska liga i, i że z nikim łatwo się nie, nie punktuje, a jeśli już, to czasami zdarzy się jakiś jeden mecz na sezon, gdzie łatwo go wygrałeś, bo, bo tak mówi po prostu historia. I takim głównym zadaniem każdego zawodnika jest, żeby się skoncentrować i podejść do tego spotkania po prostu na, na sto procent, bo, bo, to, bo to nie będzie łatwe spotkanie. Beniaminkowie z reguły nie są w większości spotkań faworytem, grają, grają swoją piłkę, grają odważną piłkę i, i musimy na nich uważać.
Panie trenerze, pytanie o, o, o Rafała Janickiego, Kryspina Szcześniaka, te czerwone kartki. No, gdzieś tam miał, miał trener pretensje o to, czy, czy tak z gry wynika czasami?
Na początku myśleliśmy, żeby się być może odwołać od tej drugiej kartki Szcześniaka, ale, ale w końcu uznaliśmy, że, że jednak, że jednak nie, pretensji nie mam, nie mam, bo wydaje mi się, że, że to by były klarowne sytuacje dla, dla zawodników, których oni powstrzymali i dostali, dostali po jednym spotkaniu zawieszenia. No tak jak żeśmy wcześniej wspominali, musimy sobie poradzić z ich absencją.
Też pytanie, trenerze, o, o, o Lukę Ambrosa, bo, bo on się ostatnio nie pojawiał. Jak, jak, jak jego sytuacja? Czy, czy on jest do grania? Bo jak grał, no to było widać, że dużo wnosi swoją grą.
Odpowiem krótko, trenował z drużyną normalnie.
Jeszcze pytanie o, o Tao Ismaela. Dobrze sobie poradził w tym, w tym ostatnim spotkaniu. Czy trener też to widzi na co dzień, że w tych gierkach no tak nabiera pewności siebie, jest coraz lepszy?
Tak, widzę to na treningach, że rzeczywiście ta adaptacja przebiega bardzo, bardzo fajnie. Natomiast jeśli chodzi o same spotkania, faktycznie trzeba powiedzieć, że można uznać za dobry występ to ostatnie spotkanie z Cracovią, bo, bo trudno, żeby było inaczej, jeśli zawodnik strzela bramkę, asystuje. Natomiast gdybyśmy tak na chłodno popatrzyli na, na, na akcję, na, na to, w jaki sposób grał, no to wydaje mi się, że stać go jeszcze na, na, na dużo więcej i, i mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie, bo, bo na treningach widać, że, że e, czuje się coraz, coraz lepiej, coraz swobodniej w naszej drużynie.
Panie trenerze, nie sposób zapytać też o nowego piłkarza, który jest u was, Sinan Bakis, Turek gdzieś tam z niemieckimi korzeniami, trenuje od, od niedawna, ale czy, czy to jest też taki zawodnik, że już w niedzielę trener może go postawić, możemy go zobaczyć w, w składzie?
Yy... Trudna, trudna odpowiedź dla mnie, bo ja też o tym myślę. Powiem tak, on trenował normalnie, trenował normalnie, z nami też trenuje normalnie. Na pewno brakuje mu rytmu meczowego. On rozegrał dosyć dawno większą ilość minut w kwietniu w ubiegłym sezonie. W maju tam zaliczył jakieś nie, nie, nie ma, drobne epizody, nawet nie ma co tego brać pod uwagę. Natomiast w okresie przygotowawczym rozegrał tylko czterdzieści pięć minut w jednym sparingu. No nie, nie ulega wątpliwości, że, że brakuje mu tego rytmu meczowego. No tak jak mówiłem, mamy czerwone kartki, na pewno byłoby miejsce dla niego w kadrze meczowej, ale czy tak się stanie, czy nie, na dzisiaj nie jestem w stanie e, powiedzieć. No nie, no dzisiaj, dzisiaj sam, sam e, się waham, żeby, żeby powiedzieć tak czy nie. Wydaje mi się za wcześnie, ale może się coś zmienić.
Panie trenerze, jest, jest nowy napastnik i, i jak to będzie rzutowało na, na, na sytuację Aleksandra Buksy czy, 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 czy Luki Zachowicza? Czy tych napastników nie, nie, nie ma trener zbyt wiele, czy gdzieś tam no, od obfitości głowa nie boli?
No nie, no nie możemy rozmawiać na takie tematy w sensie, e, czy rywalizacja w zespole wpływa źle na, na któregoś z zawodników. W sporcie ona jest na co dzień, to jest coś normalnego. W naszym przypadku e, tej rywalizacji za dużo nie było.
Teraz po przyjściu kolejnego napastnika w dalszym ciągu uważam, że, że nie ma zbyt wielkiej rywalizacji, bo, bo dla mnie, dla mnie i Buksa i, i Zahović spokojnie mogą grać jako dziesiątki, a nie jako, nie jako dziewiątki. Także nie, nie jest okej w sensie, że mamy trzech takich zawodników, których możemy wystawić czy na dziewiątce, czy na dziesiątce i, i, i to jest, to jest dobre, bo byłoby nas troszeczkę jednak mimo wszystko za mało, gdyby, gdyby nie doszedł do nas kolejny, kolejny napastnik. Ja tylko mam nadzieję, że on odnajdzie odpowiednią formę i rytm meczowy jak najszybciej i rzeczywiście na boisku pokaże, że jest przydatny dla drużyny.
Muszę zapytać o ten poprzedni mecz, bo były dwie czerwone kartki, mogła być trzecia jeszcze dla, dla bramkarza i o ten moment chciałem zapytać, czy nie wiem, serce panu stanęło na myśl o tym, że jeszcze może bramkarz wylecieć?
No może nie aż tak, nie? Że, że serce stanęło, natomiast zastanawiałem się, kurde, jak to poukładać, bo czekali tak długo na war, mówię, tam, tam warują i warują, mówię, no, no, no trzeba będzie to jakoś poukładać, zmiany i tak dalej, ale, ale na szczęście nie, nie doszło do tego i, i, i nie musieliśmy kolejnej zmiany robić, chociaż teraz po fakcie przyznaję się szczerze, że, że wydawało mi się, że to jest czerwona kartka po prostu, nie? Ale tak się nie stało. Mamy do dyspozycji Szromo i, i, i będzie grał.
Chciałem zapytać o porę meczu, czy często panu się zdarzało prowadzić mecz o punkty w południe? No prawie w południe.
Kurczę, nie pamiętam, nie wiem, nie wiem dokładnie, natomiast pamiętam, że grałem z Bałtykiem Gdynia na przykład, grało się w niedzielę o jedenastej rano. Także sam jako piłkarz takie sytuacje przeżyłem i tak jak mówię, nawet wcześniej graliśmy, bo graliśmy o jedenastej rano. No nie, no, no to nie powinien być żaden problem. Trenujemy do południa w normalnym cyklu treningowym. Akurat w tym przypadku jest to niedziela, mecz. My zawsze jak robimy odprawy, to początek, który widzą piłkarze, to jest napis, jest, jest mecz, jest święto. No to, no to, to tak samo jest niedziela, jest mecz, jest święto.
Panie trenerze, jeszcze takie, takie pytanie, bo, bo ten mecz jest ostatnim przed przerwą na reprezentację i jaki tu będzie plan?
Przerwa.
No, wiadomo, że ta przerwa trochę potrwa, czy jakiś sparring zagracie, czy...
Yy, Będą dwa dni wolnego na pewno po, po, po meczu. Yy, Natomiast w kolejnym tygodniu też będą dwa dni. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o kolejność tych wolnych dni, No to jeszcze, to jeszcze zobaczymy, bo może być tak, że, że, że będziemy trenować po meczu i później dopiero dwa dni, albo od razu damy dwa dni wolnego. To jeśli chodzi o, o, o ten odpoczynek dla piłkarzy. Poza tym zagramy w piątek, w następny weekend zagramy mecz sparingowy z Puszczą Niepołomice u nas.
Czy są jeszcze pytania?
Tak, jeszcze na koniec pytanie, bo, bo, bo to mi umknęło. Jest Bakis, czy to zamyka trenerze jakby mm, okres transferowy w Górniku, czy, czy, czy można się jeszcze spodziewać, że może ktoś, ktoś dojdzie?
Wydaje mi się, że jakby było coś rzeczywiście ciekawego, interesującego, to jeszcze może ktoś do nas dojść. A jak nie dojdzie, to też zostaniemy tak jak, tak jak jesteśmy, ale nie wykluczam takiej możliwości, o tak powiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo zatem za udział w konferencji i do zobaczenia w niedzielę o dwunastej piętnaście na meczu Górnik Zabrze - Lechia Gdańsk.
Dziękuję, do widzenia.